Dzień dobry. Chciałbym przesłać jeden wiersz dla wszystkich osób, które musiały wyjechać, między innymi synowi, w tym okresie świątecznym, są z dala od rodziny. Proszę posłuchać tego wiersza. Śpiew emigranta. Moja ojczyzna pachnie sianem u brzasku lata. Rozkwita mleczem i stokrotką na wiosnę, kiedy motyl nad nią lata. Żniwa ociekające potem krwawi bardzo boleśnie, a potem rośnie z moim narodem, gdy zbliża się ku wiośnie. Jesień jest taka zatroskana, by nic nie uronić, nie zgubić latającego bociana. Nie wiem, kiedy jest smutna, kiedy radosna, po prostu razem z nią rosnę. Moja ojczyzna, której nie opuszczę, pachnie wolnością. Zawsze, kiedy ktoś o niej myśli z miłością. I mówi do mnie najprostsze słowa, jak moi rodzice, gdy do dzieciństwa zmęczony podróżą wracam od nowa. Moja ojczyzna, czy cię kiedyś jeszcze zobaczę? Na emigrację wygnany za pracą. Czy cię jeszcze będę oglądał? Czy dom mój rodzinny kiedyś jeszcze posprzątam? Dziękuję bardzo za uwagę. Szczęśliwego nowego roku. Do widzenia.